Cześć, witam wszystkich serdecznie. Miałem ustawione na 50 stopni. Popatrzmy, co się tu dzieje. Tak. No, przyszedłem, ja wiem, za 15 minut do pieca. Z powrotem. Tak to wygląda po pół godzinie bodajże. Grzejniki są wrzące. Temperatura, widzimy, urosła na 53. Także przymykam tutaj, żeby nie było dostępu tlenu. Tutaj na dole też zamykam, żeby sobie nie pociągało, no bo wyskoczyło ponad zadaną temperaturę, bo dostawało powietrza, tak? Tutaj i tutaj, a zadana była 50 stopni. Także powiem szczerze, że no jest potencjał w tym buku. Także ustawię bodaj tutaj raczej na jakieś tam 47 stopni. 23:29. A skończyłem nagrywanie poprzedniego odcinka o 23, jakoś tak. No i miałem zadaną temperaturę 50 stopni. I byłem ciekawy, czy wyskoczy na tym buku. No, ale widać, że no jest power, niezły power. I widzimy, ile się te dwa kawałeczki tutaj spaliły za ten czas, bo one się po prostu zgazowują.
To tam się pali, tak? I płomienie spalają ten gaz i nic nie kopci. Z komina nic nie wylatuje. Także no, jestem zadowolony, że to będzie, myślę, niezły pomysł. Będę kupił jeszcze z jakiś kubik albo dwa tego buka, bo to jest no, fajna sprawa. Naprawdę fajna sprawa. 600 zł, a powiedzmy teraz, nie wiem, węgiel 3000, 3,5 tysiąca. No to jeśli nawet nie byłaby taka kaloryczność, no to na przykład 2 tony buka to mamy 1200 zł. Zamiast tam za węgiel płaciłem 2000 za tonę, tak, a teraz to, jak wiemy, kosmiczne są ceny i do zimy jeszcze pewnie pójdą. I ceny są 3,5 tysiąca do 4000. Także myślę, że to jest niezła alternatywa, bo można i palić właśnie w zwykłych piecach. Mój zwykły piec, który przerobiony został na rakietowy, bo mu po prostu zamontowałem nadmuch, zamontowałem mu sterowniki, no i spełnia świetnie swoją funkcję, tak, na różnego rodzaju opał. Można palić wszystkim ten piec i nie kopcić przede wszystkim. O to chodzi. Nie sztuka mieć super piec i tak dalej i jeszcze smrodzić, tylko właśnie nauczyć się palić odgórnie i węglem, i drewnem. Widzicie, że nawet palenie odgórne, rozpalanie bukiem też ma pozytywne strony pod względem ekonomicznym i ochrony środowiska, tak? Z komina to tam praktycznie nie ma żadnego dymu. Ale jak to mówią, że jak się drewnem pali, no to pachnie, na polu pachnie pięknie, tak? Jak ktoś tam w kominku pali, czy jakby grilla palił, czy ognisko. To jest piękny zapach. To nie jest smrodliwy zapach, jakaś siara i inne sprawy, związki toksyczne, jak się pali węglem i to się po prostu nie spala, tylko Leci to z komina. To jest duszące i w ogóle. A drewno jak się pali, to ma przyjemny zapach. Także tak się teraz to tli. Temperatura cały czas się utrzymuje, to 53. Kaloryfery są wrzące, żona suszy ubrania, pranie na kaloryferach. No także temperatura już tam podskoczyła w salonie, przynajmniej tam 1 czy 1,5 stopnia. Także jest dobrze. Jestem zadowolony. Jak na pierwszy test to naprawdę jest całkiem, całkiem. Także myślę, że palenie bukiem, o jak fajnie zjechało tam. To myślę, że to jest niezła alternatywa. Teraz się włączył przedmuch 5 sekund i to wszystko. Zobaczymy, co się dzieje w piecu. Minęło dosłownie 5 minut. Temperatura na piecu, kurczę, rośnie. 55. Pozamykane jest wszystko. No jestem w szoku. Tu jest zamknięte, tu jest zamknięte. I jak sprawa wygląda w środku? Tak sprawa wygląda w środku. I temperatura, powiem wam, zamiast stać w miejscu, to sobie rośnie. Czyli jest potencjał tego buka, jak widać. Grzejniki się nagrzały, w domu się podniosło jakieś tam 1 czy 1,5 stopnia. Tutaj na tym termometrze mamy ile stopni? No, tyle. No, podobnie. No i widzimy, temperatura rośnie. Fiu, fiu. <clears throat> Wiadomo, do setki jeszcze daleko do gotowania wody. Także nie ma stresu. Mogę zawsze puścić pompkę na drugi skok i będzie mieszanie i będą całe grzejniki po prostu ciepłe, a tak to są od połowy, są ciepłe do góry, na dole są letnie. Także to można zrobić, żeby zamieszać, a jak już na przykład szłoby pod setkę, to zawsze można podłogówkę włączyć i wtedy podłogówka wyciągnie każdą ilość energii. I jeśli damy na przykład na drugi, trzeci skok, no to załatwi sprawę.
I nie ma szans, żeby zagotować wodę, tak? Jeszcze jak coś został bufor 300 litrów, który też przez wężownicę przyjmie dużą dawkę energii, więc nie ma problemu, żeby tutaj było jakieś zagrożenie. No ale widać, że potencjał jest w boku. Mamy 2 stopnie na zewnątrz, na polu. Tu się dopala, można powiedzieć, ale jeszcze się będzie palić przynajmniej z godzinę, dwie, podejrzewam, zanim to się dopali. A pozamykane wszystko. Przepustnica też praktycznie przymknięta na fulla. Tu druga też. No, jestem zadowolony z tego buczka, bo teraz widzę, że całkiem to ma dobrą kaloryczność i wydajność. A zobaczymy w zimie przy mrozach i jak będzie chodzić podłogówka. No to tyle. Pozdrawiam serdecznie. Pa. Cześć.